Mówiąc teologiczny bełkot, nie chodzi mi o to, że mam coś przeciwko teologii. Tylko po prostu teologowie dzisiaj robią jakieś dziwne wygibasy, nazwijmy to tak, żeby wyjaśnić rzeczy, które przekazują wiernym papież, czy tam inni hierarchowie kościelni. Po prostu język, w jakim przemawiają dzisiaj ci ludzie, ci pasterze niby, którzy powinni prowadzić swoich wiernych do zbawienia, a prowadzą dokładnie w odwrotnym kierunku, jest tak niezrozumiały dla zwykłych ludzi i nawet dla ludzi, którzy znają się na rzeczy, są w tym wszystkim. To i tak jest po prostu niezrozumiałe, że ci teologowie muszą tu całe eseje piszą na temat, co powiedział papież. Proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz, że wszystkie encykliki, może nie wszystkie, bo wszystkich nie znam, to nie mówię, że wszystkie, ale wszystkie ważne na temat masonerii, modernizmu i tym podobnych rzeczy, czy tam aborcji, napisane przez papieży przedsoborowych, przed Soborem Watykańskim II, są tak proste, że naprawdę nie trzeba nawet, wystarczy tylko umieć czytać. I więcej nic. Nic więcej. Po prostu są napisane prostym językiem. Bo tak mówi nasz Pan Jezus Chrystus. Tak, tak lub nie, nie. A nie jakiś bełkot, nie wiadomo o czym. Zwróćcie uwagę, że na nauki papieży posoborowych, Kościoła posoborowego powołują się wszyscy. Od narodowców, od tej skrajnej prawicy do skrajnej lewicy. Przecież to jest chore. Prawda jest jedna. Nauka katolicka jest bardzo prosta, oparta na prostej zasadzie, od której nie ma żadnych odstępstw. Tak, tak, nie, nie. Wszystko, co pomiędzy, pochodzi od szatana. Proszę sobie poczytać nawet naszą stronę niewolnikmaryi.com. 90% tekstów to są przedruki z dawnych jakichś tam, nawet z XVIII wieku, z XVII wieku, z XIX, z początków XX wieku, nauk wygłaszanych przez różnych tam pasterzy, biskupów, ludzi świętych. Co tam jest nie do zrozumienia? Tam jest wszystko proste. Nie trzeba teologów, żeby to wyjaśniać.
A teraz sypią się pytania do teologa katolickiego. Mamy go u nas na stronie. Taki przykład daję. Przecież to są pytania, które w ogóle nie powinny padać. Ja wiem, że ten teolog akurat bardzo dobrze to wszystko wyjaśnia, tylko chodzi o to, że wątpliwości, które wyrażają katolicy w stosunku do nauk dzisiejszych, są po prostu nie do pojęcia. Ludzie są tak pogubieni, pogubieni przez kogo? Przez elitę watykańską, przez ten cały modernistyczny twór posoborowy, który nie ma nic wspólnego z Kościołem katolickim. I dlatego musimy zrozumieć, że tylko Bóg nas ocali i prawda katolicka. Nikt, żaden człowiek. Teraz to wyraźnie widać. Ludzi, którzy jeszcze dostrzegają prawdę, zostało naprawdę bardzo, bardzo niewielu. Może z 5%, 10%. Niektórzy mówią, co jest według mnie zawyżone. Reszta nie słucha nauk katolickich, tylko słucha bredni, którzy wygłaszają dzisiejsi biskupi i wyżej. Zresztą Franciszek nazywa się biskupem Rzymu. Ten normalnie przywódca ubogich mieszka nie w Watykanie, no przecież to po co, przecież może mieszkać w pensjonacie Santa Marta, który jest na pewno dużo tańszy, co nie? Przecież Watykan, a szkoda, to szkoda słów. I spójrzcie, co działo się przed wyborami w Stanach Zjednoczonych. Z jednej strony Trump, protestant, z drugiej strony Biden, katolik. I teraz co reprezentował sobą protestant? Sprzeciw wobec aborcji, wartości chrześcijańskie, przynajmniej to promował, tak? I przed wyborami. I rzeczy związane bardziej nam bliższe, no, tym chrześcijanom, tak? Z drugiej strony Joe Biden, katolik. Niby katolik, dzisiejszy taki katolik. Zdecydowany zwolennik aborcji nawet do ostatniego dnia. Zwolennik wszystkich zboczeń homoseksualnych i tam transwestytów i wszystkich innych rzeczy. Zwolennik wszystkiego tego, co Kościół katolicki powinien od razu odrzucić Bez żadnej dyskusji. To po prostu on odrzuca dogmaty katolickie. A co robił Kościół w tym względzie? Kościół popierał Bidena. Księża, którzy próbowali mówić, że nie wolno głosować na tego człowieka, byli karani. Byli karani. Franciszek ciągle atakował Trumpa. Jednocześnie mówiąc, że nie będzie się wtrącał w politykę innych krajów. A kiedy to powiedział? Jeżeli go się zapytano o Włochy, jeżeli chodziło o coś tam o aborcję, że są jakieś tam plany. Nie, on nie będzie się wtrącał, powiedział, że nie będzie się wtrącał we wewnętrzne sprawy państwa, ale w wewnętrzne sprawy Stanów Zjednoczonych wtrącał się, popierając Bidena, którego Biden go uważa w ogóle za przyjaciela. I jak ksiądz katolicki, prawdziwy katolicki w Stanach Zjednoczonych odmówił Bidenowi Komunii Świętej, to Biden powiedział, że to nic nie szkodzi, bo papież mu udziela. To nic, że jest za aborcją, to jest i za tymi podobnymi rzeczami, zboczeniami. To nic, dla Franciszka to nie przeszkadza. Zastanawiałem się, co ich łączy tak naprawdę. Wiecie, co ich łączy? Bergoglio, Franciszek współpracuje z komunistami chińskimi. Bierze pieniądze od komunistów chińskich, jako Watykan, tak? Podpisał umowę, w której z komunistyczną partią Chin, w której zdradził katolików chińskich. I Biden jest podejrzewany, tam różne sprawy się toczą, które oczywiście i tak, bo wygrał najprawdopodobniej wybory, nie dojdą, nie zostaną wyjaśnione, w których też ma powiązania z komunistyczną partią Chin. To nie? Świat jest mały. Świat jest mały. To nie byłoby nic dziwnego, jeżeli byśmy mówili o polityku jednego kraju, drugiego, prezydencie i tam o politykach ogólnie. To nie byłoby nic dziwnego, to jest normalne. To już jest teraz standard. Jakieś dziwne powiązania, dziwne finansowania. Ale mówimy o kimś, kto powinien być przywódcą, apostołem Kościoła, papieżem Kościoła katolickiego. A jest wielkim mistrzem loży watykańskiej na wschód od Watykanu, tak?
Jest przywódcą synagogi szatana. Można zwrócić uwagę tak samo na wszystkie przemówienia, jakieś wypowiedzi, deklaracje tych biskupów, arcybiskupów i papieża. Przeczytajcie to. Ile razy tam jest wymieniony Bóg, słowo Bóg. Bóg to jeszcze i tak jest od czasu do czasu wymieniane, ale ile razy jest powiedziane Pan nasz Jezus Chrystus, Jezus Chrystus. Znajdźcie to. No. Znajdźcie ile razy. I teraz wróćcie sobie do nauk katolickich przed tych przedsoborowych. Przez te wszystkie wieki. Tam człowiek to rzadko jest wymieniany. Tylko Bóg, Jezus Chrystus, Matka Boska. Bo w dzisiejszych czasach Matka Boska to, jeżeli już jest wymieniana, to po prostu bluźnierczo. Jak to Franciszek nazywa? Naszą panią, naszą królową? Mulatka? Uczennica? Jest tego dużo. Ja sam w większości nawet nie znam i nie chcę znać. Kiedyś trafiłem na stronę tradycji katolickiej gdzieś zachodniej, w której po prostu było wymienione artykuły o tym, co on powiedział, co złego mówił przeciwko Matce Boskiej. Znaczy zniekształcał ją, zniekształcał jej wizerunek, jaki powinien być. To jest masakra, ile tego tam było. Nawet nie weszłem tylko w parę i stwierdziłem, że nie, już więcej nawet nie będę tego czytał, bo to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Teraz czytałem, że w nowym tłumaczeniu Biblii, jaki włoscy biskupi coś tam szykują. Nie wiadomo, po co im te nowe tłumaczenie. Nie wiadomo było do tego momentu, w którym nie wydostało się na światło dzienne, co oni tam przetłumaczyli. Oni zaprzeczają temu, że Jezus Chrystus był Synem Bożym. To nie jest takie wprost zaprzeczenie. W każdym razie oni zmieniają wszystko. Zmieniają wszystko, bo to, co było, Kościół, nauka Kościoła, prawdziwego Kościoła katolickiego nie pasuje do komunistycznego tworu dzisiejszego, do tej masońskiej loży. I dlatego oni to wszystko zmieniają. To, że zmieniają te wszystkie litanie, różaniec i tym podobne, to jeszcze nie jest najgorsze.
Nie, to nie jest najgorsze, ponieważ bez zmiany świadomości, jeżeli by świadomość katolików się nie zmieniła, to oni tak by to odrzucili. Tylko najpierw co oni zrobili? Zmienili świadomość katolików. Najgorszą rzeczą jest mentalność masońska, wolnomalarska katolików, byłych katolików, nie wiem jak to teraz nazwać, modernistyczny kościół, którzy przyjmują wszystko, co mówią ludzie. Jeżeli cytujesz komuś apostołów, Jezusa Chrystusa, Ewangelię, odrzucają to, mówiąc do ciebie, że na przykład jakiś tam biskup czy arcybiskup Ryś powiedział inaczej. Atakują cię, bo nie masz racji, bo jakiś tam hierarcha powiedział co innego. Ludzie słuchają ludzi. Kim jest człowiek bez Boga? Jest szatanem, odzwierciedleniem szatana na ziemi. I będę to powtarzał, że szatan nienawidzi człowieka. To jest mało powiedziane. On gardzi człowiekiem. I ci wszyscy, którzy teraz idą w jego kierunku, wszyscy, począwszy od tych hierarchów, myślących, że on ich promuje, tak? Że oni są teraz wielcy. Oni zdetronizowali Boga i usiedli na tych tronach koło tych stołów, które postawili koło ołtarzy. Chodzi o stare kościoły, bo w nowych kościołach to ani ołtarzy, ani tabernakulum, ani nic. Horror po prostu. Szatan gardzi człowiekiem. I nawet tych, którzy mu służą, on i tak nimi gardzi. Im to nic nie pomoże. On i tak ich zniszczy. Dzisiejsze czasy, czasy, w których globaliści przejmują władzę, czasy, w których katolicy nie są, jak tak nazwijmy to, w katakumbach, jeżeli chodzi o te lochy, coś takiego, ale te katakumby to jest osamotnienie tych pozostałych katolików, tych wiernych jeszcze tym wszystkim naukom, pozamykanych w domach, nie mających wsparcia w kapłanach, mających wsparcie tylko w Bogu. Jest bardzo ciężko. Jest naprawdę, ja to rozumiem, że jest bardzo ciężko, bo człowiek patrzy na to wszystko z każdej strony, z każdej strony jest bity, uderzany i tylko klękając gdzieś tam w tym małym pokoiku, gdzieś na uboczu, spojrzysz na ten krzyż, przy powale wiszący, Modlisz się i myślisz, Boże, gdzie ja jestem? To są naprawdę trudne chwile dla katolików i trzeba mieć zaufanie do Boga. Trzeba się oprzeć tylko na Bogu. Taką najprostszą, najlepszą drogę do Boga prowadzi przez ukochaną Królową, niepokalaną nasze serce, Matkę Boga. Maryja jest naszym drogowskazem. Ona jest przy nas. Ona nas chroni. Ja wiem, że czasami się wydaje, że nie ma nikogo koło nas. Mamy pustkę w głowie, bo trudno jest to wszystko ogarnąć, to co się dzieje. Ale trzeba być przy Bogu. Stać wiernie. Nawet już samotnie, patrząc się na to, co, nie wiem, rodzina, przyjaciele wyprawiają, co kapłani, i trwać. I nie ufać ludziom. Bo świat był i jest przeciwnikiem naszego zbawienia. Tylko teraz to już jest potęga. Szatan myśli, że triumfuje. Ludzie myślą, że triumfują. Zapominając, że Bóg jest wieczny. Nie można go pokonać. Bóg pozwala na pewne rzeczy, ale czas na pozwolenia na te rzeczy się skończy. Jeżeli nawet słyszycie takie coś, no to jest teraz argument. Zawsze, w sumie w każdej dyskusji używane, że Kościół nigdy nie zostanie zniszczony, że szatan go nie przemoże. Ja wam powiem jedno, przypomnę jedno. Za czasów proroka Jeremiasza też mówiono, że Bóg obiecał. Stare Przymierze zostało złamane przez ludzi. Nie dotrzymywali obietnic, nie dotrzymywali tego przymierza z Bogiem. Świątynia została zrównana z ziemią. Potem przyszły następne czasy, w którym zamiast być wiernym Bogu, zabili Jego Syna.
Bo posłuchali właśnie kapłanów, faryzeuszy, arcykapłanów. Tak jak teraz słuchamy. Świątynia została drugi raz zniszczona, zrównana z ziemią. To nie jest tak, że można szydzić z Boga. Kościół katolicki został zbudowany na skale. Ta skała jest w naszym sercu. To jest ta wiara naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ta wiara. Ona jest w nas. To jest Duch Święty. To wszystko w naszych sercach, w naszej duszy jest oparte. Na tym jest oparty ten Kościół. A cała reszta, te budowle i to wszystko, to jest tylko oto fasada. Albo jest dobra, albo zła. Teraz już jest zła. I zostanie zniszczona. W ten czy inny sposób. Ale zostanie zniszczona. I naprawdę jedyne, co nas może uratować, jest nawrócenie się. Nie bójcie się szczepionek. Nie bójcie się tego, co świat wam daje. Bójcie się tego, co się stanie, jeżeli nie zaufacie Bogu. Bo naprawdę nic nie jest w stanie was zniszczyć. Nic. Jeżeli ufacie Bogu. Wtedy macie spokój. Oni nic nie mogą wam zrobić. To jest tak samo jak z narodem. Dopóki duch narodu nie zostanie zabity, naród będzie istniał. Czy ma niepodległość, czy nie ma niepodległości. Ale jeżeli duch narodu upadnie, tak naród przestaje istnieć. Może być niepodległym krajem, ale przestaje istnieć. To się stało z Polską teraz. Duch narodu nie istnieje. A więc Polska nie istnieje. Polska tylko jest na mapie. Z napisem Polska. Zmienią to może niedługo. Z napisem Polska. I tylko tyle. Narodu już nie ma. Tak samo jest z katolikami. Dopóki mamy wiarę w sercach, tą prawdziwą wiarę, dopóki mamy nauczanie katolickie, te dwa trwające od 2000 lat, nie te ostatnie 60, od 60 lat, herezje i brednie, nic nas nie jest w stanie zniszczyć. Przetrwamy to. Nawet jeżeli nas zabiją, przetrwamy to.
Ale jeżeli duch nasz upadnie, jeżeli nie odkopiemy w sobie Ducha Świętego, nie odkopiemy tej wiary, którą gdzieś tam zakopaliśmy głęboko, nic z nas nie zostanie. Tak samo jak i z tej świątyni jerozolimskiej. Kamień na kamieniu nie zostanie.